Witam Was bardzo serdecznie. Jesteśmy po targach CES w Las Vegas. Jak wiecie, mieliśmy okazję być na miejscu, na targach. No i dzisiaj spotkała nas niebywała przyjemność odwiedzenia firmy Sony w Warszawie. Jestem z panem Grzegorzem Wachowiczem, tak, szefem, dyrektorem generalnym Sony w Polsce. Witam panie Grzegorzu.
Witam serdecznie.
No i dzisiaj, słuchajcie, będziemy mieli okazję troszeczkę porozmawiać na temat właśnie tego, co firma Sony pokazała na targach CES. Jak wiecie, skupimy się głównie, oczywiście tych produktów było bardzo dużo, natomiast myślę, że skupimy się generalnie na wyświetlaczach, bo to najbardziej interesuje naszych czytelników, ponieważ jak wiemy, dużo tych telewizorów testujemy. No i też będziemy chcieli się właśnie w tym roku przyjrzeć nowej linii, no i też coś może o odtwarzaczach Blu-ray, ale to zobaczymy podczas naszej rozmowy. No dobrze, panie Grzegorzu, pierwsze pytanie mam takie do pana, żebyśmy troszeczkę przybliżyli naszym czytelnikom, co Sony pokazało na targach CES właśnie jeżeli chodzi o telewizory. Tak naprawdę czym one się właściwie wyróżniają. No i co w tym roku będziemy mogli zobaczyć nowego i w jakim kierunku firma będzie miała, w jakim kierunku firma będzie właśnie iść, jeżeli chodzi o wyświetlacze.
Myślę, że tradycyjnie najlepsza możliwa jakość obrazu. Tu jesteśmy z tego znani i już od wielu, wielu lat. Oczywiście Android.
Mhm. O tak.
Kontynuujemy cały czas ten system operacyjny, rozwijamy go, dokonujemy korekt versus zeszły rok.
Mhm.
No i również to, z czego jesteśmy znani, to czego klienci szukają, kupując Sony, to design.
Mhm. O właśnie, wzornictwo, tak.
I w tym roku myślę, że jak co roku bardzo ciekawa forma telewizorów ze strony Sony.
Mhm. Jasne. Tak, dlatego że pamiętamy, że w tym roku, w zeszłym tak naprawdę już mogliśmy zobaczyć bardzo slimowe, tak, czyli smukłe. Nie użyję słowa cienkie, bo nie jest to lubiane słowo, były smukłe telewizory seria X9 i rozumiem, że w tym kierunku też firma właśnie, czyli tego designu, tak, smukłości, no bo troszeczkę nam zauważyłem też jak byliśmy na konferencjach, że właśnie w tym kierunku też firma będzie iść, tak, czyli design będzie bardzo istotny.
Tak.
Jasne. No dobrze, kolejną sprawą i tutaj, ponieważ troszkę mam takich, zadaliśmy trochę pytań też naszym czytelnikom, ponieważ wspominaliśmy, że będziemy dzisiaj u Państwa w firmie. Bardzo nas zaciekawił sposób prezentacji przez Sony na targach tematu związanego z Blu-rayem. Dlatego, że generalnie wiemy przecież, że firma posiada duże wytwórnie hollywoodzkie, prawda, i zawsze tego Blu-raya było dużo. Natomiast w tym roku na początku prezentacji Zobaczyliśmy nowego Blu-raya, ale jeszcze tego Full HD, prawda? Czyli to z tego standardowo odtwarzacz, natomiast tak naprawdę jeszcze w tej chwili firma nic nie pokazała i nie powiedziała na temat nowego Blu-raya, czyli Ultra HD Blu-ray. No i mam takie pytanie, czy jakiś komentarz w tej sprawie, no bo myślę, że chyba, no właśnie, czy te odtwarzacze będą w tym roku, czy nie będą i czy może już coś wiadomo w ogóle, bo wiemy, że jest dopiero styczeń, ale może już coś w tym temacie pan nam zdradzi?
Ja myślę, że tak jak pan powiedział, firma nie pokazała, ale powiedziała. Te komunikaty na temat Blu-raya 4K, one się pojawiają już od jakiegoś czasu.
No właśnie.
To, co my mówimy w tej chwili, to oczywiście 4K staje się powoli już takim głównym nurtem, jeśli chodzi o obraz cyfrowy. W tej chwili oczywiście to jest kwestia przede wszystkim serwisów streamingowych, już oczywiście telewizja. No i wydaje się naturalnym, że następnym krokiem będzie dystrybucja formatu na płytach.
Jasne.
Firma Sony zdaje sobie oczywiście z tego sprawę i zapowiedzieliśmy, że wprowadzimy odtwarzacz 4K Blu-ray w momencie, kiedy zaobserwujemy rzeczywiście duże zapotrzebowanie na same płyty 4K.
Jasne. Rozumiem. No właśnie, czyli myślę, że drodzy czytelnicy, nie martwcie się, bo jak pamiętacie, firma Sony przecież jest wiodącym dostawcą Blu-raya, no bo przecież wiemy, że ten format wyszedł od firmy Sony, tak? W związku z tym myślę, że chyba nie będzie zaskoczeniem, jak na pewno w tym roku zobaczymy takie odtwarzacze i pewnie zobaczymy też filmy właśnie z wytwórni Sony, tak, pierwsze. No szczególnie, że takie przecież filmy właśnie, jak pan wspomniał, w formie streamingu już od dłuższego czasu są, prawda, bo przecież Sony miało odtwarzacze na zachodzie, które też umożliwiały streaming i zresztą firma też w Las Vegas też pokazała na konferencji, że będzie iść w stronę streamingu, czyli wszystkie Spider-Many i inne produkcje związane z Sony, no też myślę, że zobaczymy, oczywiście. No dobrze, kolejne pytanie, ponieważ to też było ciekawe, to stosunek firmy Sony do logotypu, do certyfikacji właśnie telewizorów przez UHD Alliance. Nasi użytkownicy, jak czytają nasze newsy, to na pewno wiedzą, o co chodzi. Jest to organizacja, która nadaje certyfikację telewizorom swego, no, tak naprawdę można to trochę porównać do loga Full HD, HD Ready kiedyś, tak, w tej chwili Ultra HD. No i właśnie na konferencji mogliśmy zobaczyć trochę inny logotyp, tak? Było skupienie się na HDR-ze, HDR4K, natomiast takiego typowego certyfikatu UHD Ultra Premium nie zobaczyliśmy. No i poczuliśmy wśród czytelników taki niedosyt, że może telewizory, być może nowe telewizory na rok 2016, szczególnie te najwyższe, czyżby miały nie spełniać jakichś wymagań związanych z Ultra HD, czy może to jest, jak to nieraz bywa, w przypadku Sony właśnie używanie swoich nazw, tak, a tak naprawdę pod tym kryje się oczywiście pełna zgodność. To troszkę nam pan zdradzi, co tam się kryje pod tym logiem właśnie.
Więc oczywiście nasze telewizory jak najbardziej spełniają kryteria premium Ultra HD.
Jasne.
Także tutaj jakby nasi konsumenci, nasi odbiorcy i Państwo również oczywiście się nie musicie tego obawiać.
Mhm.
Ale rzeczywiście, tak jak Pan powiedział, na wszystkich produktach i usługach związanych z HDR-em będziemy używać logo 4K HDR.
Mhm.
Myślę, że to jest, jakby nie wchodząc już rzeczywiście w szczegóły, generalnie rzecz biorąc, jakby firmy mają jakby swoje strategie marketingowe, tak?
Jasne.
I z pewnych względów uważamy, że rzeczywiście takie sygnowanie usług i całej gamy produktów ma swój sens i myślę, że to będzie też dosyć ciekawe.
Jasne. Kojarzymy coś takiego właśnie, tam jakieś super UHD, SUHD i tak dalej, to zgadza się. I to właściwie trochę łatwiej też pewnie ludzi i tych użytkowników przyszłych edukuje w sklepie, bo powiem szczerze, sami się zastanawiamy w tym roku, jaka pewnie będzie duża trudność sprzedawania tak trudnej technologii, prawda, bo rzeczywiście to Ultra HD i to wszystko, co się kryje pod tym, czyli Triluminos cały, prawda, czyli szeroka paleta barw, cały HDR, o którym no sami jeszcze nie wszystko wiemy, bo to wszystko przed nami jest, prawda, w związku z tym też dużo różnych, można dużo rzeczy na ten temat powiedzieć, no to rzeczywiście takie ubieranie marketingowe no może przynieść konkretną korzyść i to też widzimy właśnie po konkurencyjnych nazwach. No dobrze, czyli telewizory, szczególnie te najwyższe, będą przygotowane na Ultra HD. Tam żeśmy jeszcze na targach zwrócili uwagę, że firma Sony pokazała prototyp na razie, ale telewizor, który ma aż czterokrotnie większą jasność obrazu właśnie przy HDR-ze. No i to też, rozumiem, będzie właśnie ten kierunek rozwoju HDR-u w przyszłości, jeżeli chodzi o Sony.
To myślę, że tak. Wiadomo, to jest tak jak pan powiedział, to jest prototyp, ale zawsze jakby z tych prototypów ileś tej technologii przechodzi do normalnej linii, do normalnego line-upu, także myślę, że dosyć szybko będzie można się spodziewać przynajmniej jakichś elementów.
Jasne. No i pewnie dlatego tak, i pewnie dlatego możemy być spokojni, że te telewizory ten HDR będą obsługiwać. No dobrze, kolejne pytanie, które też zauważyliśmy podczas już przeglądu nowych linii telewizorów, to jest stosunek telewizorów Full HD do telewizorów Ultra HD, tak? Czyli z obsługą rozdzielczości 4K. Jak to w tej chwili w ogóle wygląda, jak to będzie wyglądać? Bo tam zwróciłem też osobiście uwagę, że w nowym line-upie do 49 cali są telewizory Full HD, a już powyżej to rzeczywiście są tylko telewizory z rozdzielczością 4K. I czy taki trend właśnie będzie podtrzymany, czy już w tej chwili będzie iść wszystko w stronę 4K, czy jeszcze będziemy dotykać też technologii Full HD? To bym prosił o jakiś komentarz.
Telewizory 4K pojawiają się tak naprawdę już przy 43 calach w nowym line-upie. 43-49 cali jest już 4K, ale rzeczywiście ten segment powiedzmy do 49 cali cały czas jest zdominowany przez Full HD. W momencie, kiedy mijamy 50 cali, proporcje się już drastycznie rzeczywiście odwracają i line-up jest, myślę, że 90% to są już telewizory 4K.
Mhm.
I to dotyczy tak naprawdę w tej chwili już większości producentów. W przyszłym roku jeszcze prawdopodobnie będziemy, przynajmniej na początku roku będziemy pokazywać jeszcze telewizory przekątnych 65 cali z Full HD. Niemniej kierunek jest już bardzo wyraźnie, bardzo wyraźnie zaznaczony. Wszyscy Państwo możecie się spodziewać, że 4K zdominuje rzeczywiście rynek.
Jasne. Ale to bardzo fajna informacja, bo jak pamiętam i jak zauważyliśmy też po forum, jest ogromny ruch w tematach właśnie telewizorów z bardzo dużą przekątną, ale jeszcze Full HD i wydaje nam się przynajmniej po tym, ile komentarzy widzimy, ile jest odsłon tych tematów, że to chyba są hity jeszcze sprzedażowe, bo na przykład 65 czy nawet 75 cali, ta słynna seria W8, która naprawdę była hitem i w zeszłym roku na naszym forum i w tym roku, no tak nam się wydaje, że to jest telewizor, który się najbardziej sprzedaje, no to bardzo dużo komentarzy właśnie nawet w tych 75 calach, tak? Więc to jest chyba cały czas jeszcze sprzedaje się tego dużo.
No zdecydowanie tak, 65 W8 zdecydowanie był to hit sprzedażowy. Ale to, co nas również cieszy, w zeszłym roku serię X85 również doskonałe, doskonałe wyniki sprzedaży.
Przepraszam, wejdę, też zauważyliśmy po forum <laughs> właśnie przy 4K X85, a przy Full HD W8. Czyli to by się zgadzało, okej.
Tak jest, zdecydowanie. Zresztą ta seria W8 bądź jej poprzednicy, to w ogóle generalnie jest seria, która cieszy się dużym sukcesem, już tak myślę, że to jest około 3 lat.
Jasne, dokładnie.
W serii X85 no cieszy nas to, że to jest rzeczywiście seria 4K, która wcale nie przy najniższej cenie, w sensie nie przy najniższym segmencie cenowym, bardzo dobrze sobie na rynku radzi, co oznacza, że klient rzeczywiście ma już coraz wyższe wymagania. To świadczy o tym, że konsument polski jest bardzo dobrze wyedukowany i rzeczywiście nie interesuje się tylko tymi wejściowymi segmentami cenowymi, ale szuka dobrego produktu również w wyższych segmentach.
Pewnie marka też ma tutaj znaczenie, prawda? Bo jednak marka cały czas w Polsce, no Sony kojarzy się dobrze. I myślę, że tutaj no, z tym bardziej właśnie wyższymi modelami, prawda? To...
Oczywiście, że tak. Myślę, że właściwie większość roku Jesteśmy numerem 1 w sprzedaży telewizorów 65 cali na rynku polskim. Podobna sytuacja oczywiście z 75. Zawsze, kiedy przechodzi do wyższych segmentów od 50 cali wzwyż, pozycja firmy Sony jest bardzo mocna, z bardzo dużym udziałem rynkowym. Tak jak tutaj pan powiedział, jest to związane jakby z brandem, ale za brandem jakby idzie jakby cała historia rzeczywiście firmy. Także nie tylko jakość, o której ciągle mówimy, przekładająca się na rzeczywiście fantastyczne wrażenia wizualne, z czego Sony jest znane, ale też jakby przy tych wyższych calarzach bardzo istotnym elementem jest kwestia designu, tak? No i tutaj to też, o czym żeśmy rozmawiali na samym początku rozmowy, ta propozycja w tym obszarze Sony jest zawsze bardzo mocna. Ja bym chciał jeszcze tutaj też wspomnieć o takim elemencie, bo ten design żeśmy dotknęli, ale dosyć szybko żeśmy koło niego przeszli, że jakby w tej chwili to, że produkt jest smukły, tak jak żeśmy powiedzieli, nie cienki, tylko smukły, to już nie wystarcza, to już jest dla klienta za mało. Rzeczywiście w tej chwili klient bardzo mocno zwraca uwagę na wszelkie detale telewizora. No i to też tutaj polecam czytelnikom zwrócenie uwagi na takie ciekawe elementy jak coś, co my nazywamy zarządzaniem kablami, ale rzeczywiście jest to kwestia rozprowadzenia kabli przy telewizorze. Czasem całkiem ładna forma jest kompletnie zepsuta przez jakiś...
Zauważyliśmy to przy testach trochę nieraz, jakie są pomysły różne dziwne.
Tak jest. Natomiast w tej chwili rzeczywiście nowe telewizory, kable są niewidoczne.
Jasne.
Też ciekawostka, myślę, że akurat Państwo na pewno na to zwracali uwagę, ale też dla takiego może klienta mniej wyedukowanego, nasze zaczepy na ścianę telewizorów, co pozwala, jest to w tej chwili chyba jedyny telewizor na rynku, gdzie odległość między ekranem a ścianą to jest 3,6 cm. Także to jest rzeczywiście unikalne i wyjątkowe rozwiązanie.
Jasne, powiem szczerze, że nawet u swojego znajomego, taka trochę prywata, niedawno właśnie wieszaliśmy X9005 i użyliśmy tego specjalnego wieszaka i naprawdę był bardzo, bardzo bliziutko ściany, więc potwierdzam, że rzeczywiście i bardzo fajnie to wygląda, to jest super rozwiązanie. No i jeszcze się zapytam, jak już przy tym designie jesteśmy w wyglądzie, a jak wygląda sprawa z zakrzywionymi telewizorami? Czy one nadal pojawią się gdzieś tam w line-upie też nowym, czy jednak wszystko w stronę prostej? Chociaż wiemy, że firma Sony generalnie lubi proste ekrany, nasi czytelnicy też z reguły chwalą proste ekrany, natomiast jest spora rzesza też fanów, którzy lubią zakrzywiony ekran, a wiem, że firma Sony coś tam troszkę tak inaczej tak, opisuje zakrzywione i czy nadal jakieś modele będą w tym roku?
Tak, oczywiście, ponieważ Jest część klientów, którzy rzeczywiście interesują się tym rozwiązaniem. Firma Sony dostarcza już od, o ile pamiętam, 2 lat takiej serii, która się nazywa S. To są modele zakrzywione. To, co pan powiedział, to jest inne zakrzywienie. My to nazywamy naturalnym zakrzywieniem, jest po prostu troszeczkę inny kąt, inaczej dobrany jakby rzeczywiście do możliwości ludzkiego oka. Już nie będę tutaj wchodził w szczegóły. W tym roku 55-65 cali w serii S cały czas będzie utrzymywane.
Okej, czyli będzie. Dobrze. No myślę, że zbliżamy się już pomału do końca. Mam jeszcze takie pytanie na koniec, standardowe, które zawsze lubię zadać. OLED. <laughs> Zawsze pojawia się to pytanie o OLEDa, ale to nie jest dziwne, szczególnie w przypadku Sony. Sam pamiętam kiedyś prywatnie kilka lat temu miałem taki telewizorek 11-calowy, dlatego nazwałem go telewizorkiem od firmy Sony. Dosyć długo go używałem, jednak ten OLED zawsze mi w głowie też siedzi i kojarzy się z firmą Sony. Później trochę firma od tego odeszła. Czy może coś tam, jakieś przecieki, wiadomo, czy firma nad czymś tam pracuje, coś robi, coś będzie?
Ja powiem tak, myślę, że częściowo w Pana pytaniu jest zawarta odpowiedź, ponieważ tak jak Pan powiedział, ten OLED się pojawia konsekwentnie od lat ilu? 5, 6, 7? Pewnie tak, prawda?
Myślę, że już chyba z 6 lat minęło, od kiedy pamiętam tu niedaleko w centrum Sony, tak, właśnie ten telewizor stał. To już naprawdę no, ponad 6 lat.
Tak, to rzeczywiście tak było. Tak jak Pan powiedział, to była jedenastka. I powiem tak, jakby nieprzerwanie od tego okresu cały czas przez tą technologię ma <laughs> szerokie perspektywy i możliwości. Niemniej jakby my cały czas jakby stoimy na takiej pozycji, że najważniejsze to jest tak naprawdę dostarczyć możliwie najlepsze doznania wizualne dla klienta. I to jest ważniejsze niż dostarczanie jakby nowych produktów. Biorąc pod uwagę cały czas ogromny potencjał, który stoi przed LCD, dużą ilość jakby technologii własnych, które Sony dostarcza, będziemy cały czas koncentrować się właśnie na takim kierunku rozwoju naszych produktów. Oczywiście powtórzę jeszcze raz, my bardzo uważnie jakby słuchamy klientów i śledzimy jakby wszelkie trendy technologiczne, które na rynku się dzieją. Jeśli uznamy, że to jest ten moment i teraz trzeba i warto, i to jest rzeczywiście jakaś ciekawa i fajna wartość dla klienta, Z pewnością będziemy w tym rynku uczestniczyć.
Jasne, a ja dodam jeszcze, że rzeczywiście Boże OLEDa pewnie jeszcze nie zobaczymy w tym roku, ale patrzyłem w nowym line-upie, że te najwyższe serie rzeczywiście mogą namieszać, jeżeli chodzi o podświetlenie obrazu. Nawet bodajże ten 75 cali było napisane w danych technicznych, że będzie właśnie z pełnym podświetleniem LED, więc to jest też, myślę, fajna uwaga, bo no już od pewnego czasu nie widzieliśmy takiego telewizora w ofercie Sony, a teraz myślę, że w związku z HDR-em, prawda, firma będzie do tego wracać. Miało być ostatnie pytanie, ale jeszcze jedna rzecz mi przyszła, do głowy, no bo myślę, że to użytkownicy by nam nie wybaczyli, gdybym nie zadał tego pytania, szczególnie, że obserwujemy i sam obserwuję, jak działają, bawią się, odkrywają system. Właśnie system Android. Rozumiem, że cały czas firma będzie iść w kierunku systemu Android, będzie go rozwijać. Czy będą update'y, ponieważ widzę, obserwuję, jak użytkownicy, duża część użytkowników wiem, że często nawet nie mają konta Google Store i korzystają głównie z YouTube'a, głównie z tych podstawowych funkcji, ale wiem, że jest rzesza, która dosyć głęboko wchodzi w Androida, no i tam różne opinie, tak? Czasami mówią, że coś się zawiesi, czasami, że jakiś oczekują nowego softu i bardzo dużo ja dostaję też pytań prywatnych i na maila, i na wiadomości przez forum, żebym się zapytał w Sony, czy będą nowe update'y, bo obserwują też ci użytkownicy, co się dzieje na przykład w Wielkiej Brytanii, tak, w Niemczech, na tych rynkach bardzo też rozwiniętych. No i czy też tutaj użytkownicy będą mogli dostać wsparcie, tak, i pomoc techniczną, jeżeli chodzi właśnie o Androida.
Jasne, cały czas jakby ten temat jest przez firmę obserwowany. My również widzimy wszelkie komentarze na forach i nie tylko, jakby to, co bezpośrednio do nas przychodzi. Android będzie kontynuowany, tak? Nowy line-up jest z Androidem. Cały czas uważamy, że jest to w tej chwili powiedzmy najlepszy system smartowy do telewizora, tak, jeśli takiego skrótu myślowego możemy użyć, który oferuje najwięcej możliwości, oferuje najwięcej aplikacji. To, co pan powiedział, to jest system otwarty, tak, który się cały czas rzeczywiście rozwija, żyje, tak jest i my nad nim pracujemy. Te update'y pojawiają się cały czas na bieżąco. W tej chwili myślę, że tych negatywnych komentarzy już jest dużo mniej. To jest bardziej swego rodzaju konwersacja z naszymi klientami, którzy tak jak pan to dokładnie użył, tak, oni zwracają uwagę, że potrzebowaliśmy tego, tego.
Też uczestniczę w tych konwersacjach, dokładnie.
Tak jest, tak jest. Także Android w tym roku jak najbardziej widzimy bardzo duży wzrost sprzedaży telewizorów z Androidem. Android zdecydowanie ulepszony, oferujący coraz więcej możliwości. Moim prywatnym zdaniem myślę, że to jest kierunek.
Też dodam, bo też zauważyłem po danych technicznych, że pewnie ten Android będzie schodził troszkę do niższych serii, bo w tym roku jeszcze widzieliśmy głównie w tych najwyższych modelach, ale też tam trochę on już będzie się pojawiać, żeby też użytkownicy, którzy trochę mają mniejszy zasób pieniędzy, mogli też właśnie korzystać.
Tu jest różnie, tak? Zdecydowanie line-up 4K jest line-upem z Androidem. Co do modeli 2K, ten Android tam się szeroko nie pokaże, także musimy jednak mieć tego świadomość, że jeszcze 32 to jeszcze chyba chwila, chwila zanim tak będzie.
Aha, o, to jasne. Aha. Jasne. Oczywiście. No dobrze, wspaniale. Bardzo dziękuję w takim razie za rozmowę. Myślę, że jeszcze z panem Grzegorzem niedługo się zobaczymy i z firmą Sony, ponieważ to już niedługo się wydarzy. Zobaczymy nowe modele. Będziemy mogli je już dotknąć na żywo. Słuchajcie, czas leci niesamowicie. Pamiętam, jakbyśmy dopiero co testowali i był luty 2015, a praktycznie już mamy luty 2016 i też właśnie te modele jako pierwsze, jak zawsze, do naszej redakcji zjadą i właśnie te modele będziecie mogli i testy ich u nas przeczytać, więc śledźcie nasze forum, ponieważ i portal, ponieważ już niedługo pierwsze właśnie prezentacje odbędą się nowych modeli. Więc jeszcze raz, panie Grzegorzu, bardzo dziękuję za ten wywiad i wszystkiego dobrego. Życzymy, żeby się wszystko dobrze rozwijało w Sony.
Serdecznie dziękuję, aby nie gorzej niż w zeszłym roku, bo jesteśmy naprawdę zadowoleni z roku 2015.
Jasne.
Myślę, że 2016 będzie kontynuacją dobrej passy Sony na rynku polskim.
I tego też życzymy. Dobrze, bardzo dziękujemy. Dziękujemy wam i do zobaczenia. Cześć.